Cześć kochani, znowu się widzimy. JanuszDąbrowski, kanał na YouTube Barwy Zdrowia. O czym dzisiaj, jak sam tytuł wskazuje, lobotomia. O lobotomii piszę akurat w tej książce, którą tutaj eksponuję, czy można uchronić się przed chorobą nowotworową. Przy okazji, tak, można się uchronić i można wyjść z choroby nowotworowej, ale też jest w tej chwili inny temat. Posłuchajcie, w jednej z poprzednich audycji o dekapitacji i orchidektomii mówiłem o pewnej barbarzyńskiej, uważam, to jest moje osobiste zdanie, niezależnie od tego, kto co myśli. Ja mam prawo do takiego myślenia i do takiego sądzenia o barbarzyńskiej metodzie profilaktycznego usuwania piersi u kobiet. Oczywiście proponowałem w tamtym odcinku, że w takim razie ci, którzy to namawiają do tego kobiety, niech może sobie profilaktycznie usuną, dokonają podwójnej orchidektomii, czyli usunięcia obydwu jąder, najlepiej z penisem. Więc sprawa załatwiona, 100% zabezpieczenie przed ewentualnie możliwością zachorowania na raka jąder, na nowotwór jąder i tak dalej. Natomiast jak się ma dzisiejszy temat o lobotomii do tego poprzedniego odcinka? Równie barbarzyńska metoda, w sensie takim mentalnym, że tak powiem, to barbarzyństwo jest bardzo podobne. Bo otóż w latach 40. i 50. ubiegłego już stulecia, czyli w XX wieku, pojawiła się ta metoda. Metoda polegała na przecinaniu płata czołowego kory mózgu. Czy wiecie, że tego dokonywano szpikulcami od lodu? Poczytajcie sobie, więcej będziecie mieli informacji na temat lobotomii, jak sięgniecie, wygooglujecie lobotomię i tak dalej. Wynalazcą, czy też głosicielem tej w ogóle metody był taki portugalski lekarz Antonio Egas Moniz i ta metoda się przyjęła, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, i takim orędownikiem tej metody w Stanach, praktykiem był lekarz z uprawnieniami lekarskimi Walter Freeman, aż do 1967 roku, w którym to roku odebrano prawo wykonywania zawodu. I wyobraźcie sobie, kogo w ogóle leczono. Oczywiście nie dobrowolnie. Leczono przy pomocy tej metody, czyli jeszcze raz powtarzam, przy pomocy przecięcia płatów czołowych kory mózgu. Leczono prostytutki, leczono homoseksualistów, leczono przestępców, recydywistów, leczono różne osoby, które miały różne problemy psychiczne. Między innymi to spotkało z jedną z członkiń rodziny Kennedych. I teraz jest sprawa taka, że sam ten lekarz Walter Freeman przeprowadził, słuchajcie, sam tych 3,5 tysiąca, 3500 operacji samodzielnie. Natomiast na całym świecie wykonano tych operacji ponad 70 tysięcy.
Okazało się, że 67% z tych operowanych, 67 osób na 100 stało się dosłownie warzywami. W trakcie operacji jego pacjentów, czyli doktora Waltera Freemana, na tych 3567 osób zmarło w trakcie operacji. Wiele osób miało wylewy krwi do mózgu. Tak jak powiedziałem, ogromna większość tych osób zamieniła się w bezwolne warzywa, a tylko część była w jakim tam stanie funkcjonować i to były dorośli ludzie, którzy mieli po prostu po tych zabiegach mentalność kilkuletniego zaledwie dziecka, czyli też mentalność, znaczy zachowania, umiejętności, na przykład no, małpie, szympansa, mówię o ten po prostu poziom rozwoju. Więc słuchajcie, w dodatku ta lobotomia stała się właśnie jak wspominałem, w latach zwłaszcza 40. i 50. ubiegłego wieku, nie 1800, 1900, 1940, 1950, bardzo znaną, okrzyczaną, popularną metodą doktora Waltera Freemana okrzyczano geniuszem, zbawcą ludzkości i tak dalej, i tak dalej. Więc to było po prostu, no, to była tak zwana psychochirurgia, straszliwa metoda okaleczająca ludzi. I jeszcze raz powtórzę, że ten lekarz pławił się w blasku fleszy, okrzyczany, znany i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu ktoś poszedł po rozum do głowy, widząc skutki tego wszystkiego i odebrano mu prawo wykonywania zawodu, tak jak po prostu powiedziałem. Oczywiście metoda była wówczas określona jako nowoczesna, odkrywcza, skuteczna, bezpieczna i dokonywana oczywiście zgodnie z przyjętymi wówczas procedurami. Zgodnie z procedurami. A co dzisiaj się odbywa? Wytnij, otruj, spal. Wszystko jest zgodne z procedurami. Mówiłem chyba właśnie w tym odcinku o dekapitacji i orchidektomii, o tym, że nakręcę odcinek, w jaki sposób ci fachowcy, ci operatorzy, którzy wlewają do naczyń krwionośnych preparaty, zwłaszcza tak zwanego czerwonego diabła, czerwoną chemię, w jaki sposób sami muszą się zabezpieczać przed szkodliwym oddziaływaniem tych wszystkich preparatów, które podają swoim pacjentom nowotworowym.
A więc wszystko to miało być dla dobra ludzkości, cudowne, piękne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jestem pewien, że nie wiem tylko za ile, za 10, za 20, za 30 lat, to co dzisiaj, te metody, które dzisiaj są stosowane do leczenia chorych na nowotwory, będą określane jako równie barbarzyńskie, bo to jest po prostu, przepraszam, nie będę ukrywał, jeńców to nie należy brać, po prostu będą ocenione jako metody wybitnie barbarzyńskie i będzie się mówić o tym, jak prymitywne były to metody, jak prymitywne było to leczenie i tak dalej. I dlaczego ja akurat, słuchajcie, przywołuję tę historię całą? Właśnie dlatego, żeby pokazać, że nie można wierzyć wszystkim wokół, że nie można ulegać wpływom mediów, kłamliwych, często szukańczych mediów, sprzedajnych mediów, które lansują różnego rodzaju metody, które zapraszają do wywiadów jakieś znane osobistości, celebrytów medycznych. Na mnie nie działają tytuły DR, DR Hub, Prof i tak dalej, i tak dalej, bo najważniejszą rzeczą, po prostu mówię do takich ludzi, pokaż, kim ty jesteś, jakim ty jesteś człowiekiem, bo to, że się ma jakiś tytuł naukowy, że ma się ogromną wiedzę, nie oznacza to jeszcze, nie jest to kompletnie równoznaczne ani z mądrością, ani z wysokim poziomem po prostu etycznym, a dla nas pozostaje, kochani, po prostu wniosek. Nikomu niestety nie ufać. Najpierw przed rozpoczęciem jakiegokolwiek leczenia warto sprawdzić, warto poczytać. Tydzień w to czy w tydzień w tamto nic nam nie zrobi, ale warto dokładnie się zaznajomić, a nie pójść jak owce na rzeź, że no ale tak, ale jaką mam inną metodę? A może są takie metody? I co? A co, jeżeli się okaże, że są takie metody, które są bezpieczne przede wszystkim, które dają znacznie większe szanse? Bo oczywiście, jeżeli to jest okres terminalny, no to trudno tutaj liczyć na cud, chociaż takie cuda się też zdarzają. Natomiast jeżeli dochodzi do zastosowania, naprawdę mówię, barbarzyńskiej chemii, która niszczy cały dosłownie organizm, to o co w tym wszystkim chodzi? Zresztą będziemy o tym mówić. Niszczony jest układ krwionośny, jest układ pokarmowy. Dlaczego chorzy, którzy umierają na nowotwory, to są dosłownie kościotrupy, kości obciągnięte skórą. Więc słuchajcie, chodzi o to, że my mamy mieć prawo wątpliwości, mamy prawo zadawać pytania, a ci, którzy uważają, że są odpowiedzialni za nasze leczenie, mają w związku z tym obowiązek na te pytania po prostu odpowiadać. Nie ma innej ścieżki. Trzeba pamiętać o tym, że nasze zdrowie, nasze życie jest naszym zdrowiem i naszym życiem. A więc w związku z tym, a nie życiem i zdrowiem tych, którzy biorą się za pozorną naprawę tego wszystkiego. Ja myślę, że jeszcze do tych tematów wrócimy, dlatego że Będę chciał nakręcić odcinek o tych mitycznych genach, że geny, zwłaszcza w przypadku dziewczyn BRCA1, BRCA2, breast cancer 1, breast cancer 2, które można być nosicielem takiego genu i które powodują, że namawiane są kobiety do usunięcia, do mastektomii piersi, tych atrybutów kobiecości. Więc porozmawiamy również o tym, czy naprawdę te geny są tak groźne. Na dzisiaj tylko tyle. Wiecie co, nawet nie będę przepraszał z was za wysoki poziom emocji, ale powiem tak, że myślę, że się chyba nie dziwicie, że mam wysoki poziom emocji. Dlaczego? Dlatego, że temat ten jest po prostu bulwersujący. Ja nieźle poznałem akurat te wszystkie okoliczności. Czytałem wypowiedzi wielu fantastycznych lekarzy i chcę od razu powiedzieć, że to, o czym mówię, to nie opiera się na wiedzy niejakiego Dąbrowskiego, który posiadł wszelkie rozumy, tylko chodzi o to, że ja po prostu poznaję wiedzę lekarzy, lekarzy wysokoetycznych. I tutaj przytoczę jeszcze słowa wspaniałego lekarza, profesora Juliana Aleksandrowicza, posłużę się cytatem z mojej książki, który powiedział kiedyś tak: źródłem współczesnych chorób cywilizacyjnych jest kryzys ekologiczny, wyzwolony i sprzężony zwrotnie z kryzysem etycznym. Nie muszę chyba tego omawiać, doskonale to rozumiecie. Wszystkiego najlepszego. Prośba, jeżeli uważacie, że to, co robię, ma sens, trafia to do was, proszę o lajki, proszę o komentarze, proszę o suby, subskrypcje u tych, którzy po raz pierwszy się pojawili na kanale. Będę za to wdzięczny. Również zapraszam na moją stronę internetową www.januszdabrowski.pl. Tam będzie znacznie więcej wiedzy w moich książkach. Trzymajcie się, do następnego zobaczenia. Dziękuję za to, żeście byli. Pa.